Jest w Ewangelii taki rys Pana Jezusa, który można by nazwać pośpiechem. Pan Jezus często jak gdzieś idzie, to strasznie się spieszy. Jest mnóstwo takich fragmentów Ewangelii, gdzie uczniowie są gdzieś z tyłu i nie nadążają za Nim, nie rozumieją, co się dzieje i Pan Jezus ich ciągle wyprzedza. Ojcowie Kościoła piszą o tym, że Pan Jezus się spieszy na tron, że jest pretendentem do tronu, który chce zasiąść w swoim królestwie. Oczywiście tym tronem jest krzyż i Pan Jezus tam się spieszy. I to ma się stać za kilkadziesiąt dni, które teraz przeżywamy. I dzisiaj w Ewangelii czytamy o poddanych tego nowego króla, o tym, jacy oni są, o tym, co to królestwo, co takie królowanie z krzyża powinno zrobić z jego poddanymi przez ten czas. Opowiada Ewangelia dzisiaj o pewnym zwyczaju żydowskim rozdzielania kozłów od owiec. To nie jest tylko opowieść o czasie ostatecznym, to jest praktyka pasterska. Co wieczór, zanim zwierzęta chodziły spać razem ze swoim pasterzem, pasterz dokonywał rozdziału. Kozły zostawały zamykane w czymś w rodzaju stodoły, natomiast owce zostawały na zewnątrz. I taki rytuał się codziennie dokonywał. I dzisiaj, kiedy Pan Jezus oddziela w Ewangelii właśnie owce od kozłów, to jakby przypomina ten rytuał. Otóż chrześcijanie, czyli owce, to są ludzie, którzy nie mają domu na tym świecie, którzy nie mogą się zamknąć w cieplej stodole, tylko którzy spędzają noc na dworze, tam gdzie jest pasterz, które wychodzą w ciemność, które wychodzą w noc, które biegną za tym, który pobiegł na krzyż. Za kim biegną? Pan Jezus mówi dzisiaj o najmniejszych, że wszystko, co czynimy najmniejszym, to właśnie Jemu czynimy. To słowo najmniejsi można przetłumaczyć trojako. Albo najmniejsi, albo ostatni, albo najdalsi. A to znaczy, że Pan Jezus dzisiaj chce, żeby Jego poddani z tego królestwa, do którego On biegnie, pobiegli za tymi, którzy są najdalej. I oczywiście ci najdalej to są zazwyczaj ci najbliżej. To są ci, którzy są obok. To są ci bliscy, z którymi sobie nie radzimy. To są ci ludzie, którzy nas krzywdzą, którzy nam się wydają bardzo, bardzo daleko, bo nie chcemy z nimi mieć nic wspólnego. I Pan Jezus dzisiaj zaprasza do tego, żeby za nimi pobiec, żeby ich odnaleźć, że uczniowie Jego Królestwa są kimś, kto biega za tymi, którzy są na samym końcu, którzy są najdalej. I jeśli mamy ten post przebiec razem z Nim, to trzeba poszukać tych, którzy są najdalej.